Cześć, witajcie! Z tej strony M L G Kuba jedenaście w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Kangurek Kao dwa tysiące. I cóż, dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę. Czemu filmów nie było, no to nie chce mi się mówić. No oczywiście poza A I coverem El Huganiego śpiewającego Under the Stars. No, wiecie, to taki jakby mały shitpost, ale nie uznaję tego za shitpost w ogóle. No to let's go. Dawno nie grałem w sumie. I... A, dobra, ja myślałem, że tu dałoby się wskoczyć na tę sekcję, czyli twórcy zadbali, żeby nie dało się tu wejść. Hmm, nawet to jest... A, dobra. Fajnie to w sumie wygląda nawet. To jest coś, co według mnie jest o wiele lepsze chyba niż... Wait. Aha. Okej, <laughs> okay, ale nie podoba mi się to odbicie w, w wodzie.
Jep.
Aha. Czyli dobrze, że omijałem to, bo... A szczerze nie wiedziałem, czy to mnie zabija na hita, czy nie, ale... Skoro tak, to trochę do dupy. E, ale... No. Nie będę wjeżdżał tam. W sumie też mnie zastanawia, po co ten czas jest jakby... To się wydaje, jakby to miał być taki time attack, niczym jak w Sonicu, ale... E? To nie jest tak, że to nam cokolwiek zabiera. I tak według mnie Kao dwa jest najlepszą częścią z serii Kao. Ale jak widać... Właściwie wiele osób uznaje Kao jeden za najlepsze, ale... Ja bym nie powiedział. O. Nieźle. I kolejny level. Co to ma być? O. Co to ma być? A, aha.
No jak zawsze przeciwnicy mogą ci zadać obrażenie, nawet gdy już nie żyją. Plus to, że te stalaktyty, czy też stalagmity, nie wiem co to jest, nie zadają ci obrażeń. A, czyli nie możesz przeskoczyć przez... Ta, czy to jest po prostu niewidzialna, e, tam... No to jest po prostu niewidzialna... E, ten, niewidzialny sufit. Chciałem powiedzieć niewidzialna ściana, to... Przecież nawet nie jest ściana. Mm. Aha. To rzeczywiście... Labirynt. Czy on przede mną uciekał, czy, czy po prostu jego A I jest tak stworzone, żeby gonić gracza, ale przez to, że byłem za nim, to on nie wiedział, gdzie iść. Mhm. Um, no zajebiście. W sumie szkoda, że nie poprawili tej gry e, względem jej rewizji, ale chyba nawet nie mogli, bo z tego co widziałem w K O dwa, to oni tam chyba mają nadal ten engine. W sensie, tak myślę przynajmniej, bo te zmiany, które oni zrobili, wyglądają nawet jak na coś nowego, na przykład poprawili wiele rzeczy, ale w K O jeden żaden bugfix się nie pojawił. Nawet w K O trzy dodali w końcu polski język, z tego co wiem, ale moje pytanie jest, jak oni mogli o tym zapomnieć? Uuu. O. Ta, dobra, to jest... To jest rzecz, której nienawidzę, czyli labirynty. Mhm. Dobra, pierwszy poziom był bardzo krótki w sumie, więc... A. Ta. Ta. E, ten, Makumba. E, kurwa, Murzynek Bambo. Tak, Crash Bandicoot. Albo... Nie, chwila, co sobie... Nie Crash Bandicoot, tylko... E, Taz.
Um, mhm. Jakby znając się pewnie... Pewnie takie przejścia... A nie. Dobra, srać na to, to przejście było po prostu błędne. A już myślałem, że to jest po prostu takie, że jeżeli jest jakieś niebezpieczeństwo, to tam mamy iść. To by było w sumie ciekawe, gdyby twórcy na specjalnie tak zrobili, ale... Mm. Plus jest taki, że mamy nowe życie, choć i tak nie jest ono przydatne w tej kwestii.
Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski, żeby studiować w waszym pięknym kraju. Skinheadzi mi tu jednak żyć nie dają. Ja uczyć się ciężko waszego języka i dostać razem zęby iść po ulicach. Polacy rasiści, każdy to powie. I nikt tu nie lubi czarny człowiek. Makumba, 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 Polska, Afryka, Afryka, Polska. Makumba, Makumba, Makumba. Jak chcesz uciekać, szykować do drogi. Lecz postać dziewczyna ciąg ma piękne nogi. Dawałaś uczucie i bałaś szalenie. I tak się Makumba zakochać w Helenie. My szybko wziąć ślub i mieć dużo dzieci. Rodzice z Afryka przysyłać prezenty. Ja ciągle studiować i uczyć do rana. Hela się cieszyć z naszego mieszkania. Makumba, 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 Polska, Afryka, Afryka, Polska.
Ronaldo!
Do, dobra, jak sami widzicie, ja tutaj po tym moim byciu cichym w końcu znalazłem jakieś dodatkowe przejście. Na pewno ja to gdzieś przyspieszyłem w taki sposób, żeby to nie było jednocześnie... E, no, żeby to nie było jednocześnie nudnawe i... E, ten... I zbyt szybkie, ale jak sami widzicie, no był tutaj pewien wielki problem. E, też postanowiłem wyjść z levela, żeby zapisać, bo ten wielki e, labirynt jest wkurwiający. A uwierzcie mi, przechodzenie go przez godzinę byłoby żartem.
Dlatego no. Ja tutaj próbuję... O, <laughs> zajebiście to było. Tutaj próbuję bunny hopować, aby móc trochę przyspieszyć, bo jednak ta gra jest trochę słabiej zaprojektowana niż Kao dwa. Um, to jest coś nowego. No, chyba sobie mnie je robicie. Jezus, czasami ten laser w ogóle nawet się nie pojawia i, i dostaje obrażenie. Po co jest ta platforma? A jak zawsze... Wait. Mhm. Świetny pomysł, twórcy Kao, jesteście zajebiści. Ja się nie dziwię, że wiele osób nie chce grać w Kao jeden. A przynajmniej tak mi się zdaje. O. I teraz chyba zaczyna się koniec levela, tak. A, a, a na razie jest Skalmarazie. Okej, następny level jest pewnie ciekawszy. I tak jest. Jesteśmy w... W... W Aladynie. Ja tutaj nie rotuję, to sobie wygląda jak Aladyn. Chwila.
O kurwa, rzeczywiście!
The fuck? S s zasrany struś. Chyba struś oliwka. Wait, wait. O, o, o. Prawie by było. O! To była technika speedrun. Ja tak coś czułem, że da się takie coś zrobić. Dobrze, że Kao... Nie wiem, czy Kao traci H P, czy nie. No. A, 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 a wy co tu kurwa, co, co oni odwalają? Dzięki Bogu to było e, serduszko. Zresztą ten random secret jest szczerze nawet trochę nieuczciwy czasami. Tak tylko według mnie to jest oczywiście, ale tam na pewno wejdę do sekretu, ja tutaj mam w dupie sekrety w Kao. Sekrety w, w ogóle w, w tej pierwszej części są jakby takimi Crash Bandicootowymi, ale w porównaniu do Crasha Te zbyt nie mają sensu. W ogóle... Taka Tasmania. Yeah, that's very nice. Dobra, już jestem technicznie przy tym, co byłem wcześniej. E, bo wiecie, musiałem tutaj do, do, te, dotrzeć. Chciałem powiedzieć, do, dotrać. I... No, było to tyle trudne, zważając na to, jak Kao jest wolny. Bra. Czy w ogóle używam kiedy... Czy kiedy jest to w ogóle użyteczne brać te rękawice? Przecież... One w ogóle gówno dają. Um, no. Jakby o wiele użyteczniejsze jest atakowanie ich z bliska niż z daleka. Gdyby były to jakieś, nie wiem, przeciwnicy, którzy serio są niebezpieczni, albo nie wiem, coś w stylu pająków z K O dwa, to by może te rękawice były użyteczne, ale szczerze, no nie powiedziałbym. I następny level to jest dosłownie Rzym. I mean, świetnie. Z Egiptu do Rzymu. Jej. Ale ze mnie idiota. Ale sam soundtrack jest po prostu bekowy tutaj według mnie. I jestem tutaj już. Postanowiłem przyspieszyć ee, ten gameplay, żeby przynajmniej było coś śmiesznego. Wait. A. Twórcy postanowili zrobić taki challenge, że musisz idealnie skoczyć. Okej, tutaj już postanowiłem zadać checkpointa na wszelki wypadek, jakbym spadł, bo... Uwierzcie mi, to może wyglądać łatwo, ale nie jest. I jest jeszcze gorzej.
Eh. Tak szczerze wydaje mi się, że to jest bardziej... Eee, czy ja dostaję właśnie więcej obrażeń niż powinienem? Też ten level jest trochę taki... Niezbyt fajnie zrobiony. Ej, czy, czy mi się zdawało, czy ja byłem... Eee, czy ja, czy w ogóle byłem ja był za tym? Ale... Najwidoczniej nie byłem. Tak, widzę tam checkpointa z, z daleka, ale... Szczerze nie jest on zbyt przydatny, plus... Co te sroki robią? A nie, to jest łatwe nawet do złapania checkpoint. I wykorzystam go nawet w sumie... Teraz. Aha. Wait, wait, oni se żartują? No chyba tak. Well, that was gamer move. Zabawnie by było, gdybym nagle... Nie wiem, coś nagle zrobił śmieszniejszego. O, ten tas mi się pojawił przed ryjem. Ale przyznam, twórcy się bardzo postarali, jeśli chodzi o... A, dobra, czyli jednak nie mam iść do góry, tylko mam iść... O nie! O nie, to jest gimmick z K O dwa w Bobrowym Lesie. Dokładnie. Jest to gimmick, który został wykorzystany tylko raz w dwójce. Gdzie mógł być wykorzystany bardzo fajnie w wielu innych miejscach. Ale nie, twórcy postanowili, że go wykorzystałem tylko raz. I widzę czemu. The fuck? Ta tekstura wygląda jak coś, co zostało dane tutaj przez przypadek. A przynajmniej tak mi się zdaje. Nie ja ominę tego Taza, bo po prostu mi się nie chce z nim walczyć i za chwilę checkpoint. I ta <laughs> jeszcze świnia dobija mnie. Ta, nigdy mnie nie złapiecie. Okej, nie, za, nie zakończę tego odcinka na, em, na, na preview z bossem.
A oto... Nie Zeus chyba.
Jestem siedemdziesięcioletnim emerytem.
Bywa czasami.
A, nie zgadza, ja pewnie muszę go e, walnąć w trakcie, gdy właśnie na mnie chce lecieć. A chwila, czy to znaczy, że mogę zejść z tej areny? Nie. A, czyli on po prostu takim, jakby to powiedzieć... No, sra.
Weź zamknij tą dupę, kurwa.
Bo to wychodzi z jego tyłka. O, o! Kurde, próbuję go walnąć, ale to jest... Trudne. Okej, szczerze nie rozumiem tej walki z bossem. To jednak na tyle z tego odcinka, tak szczerze, bo ten boss jest niezrozumiały dla mnie. Nie jakby to nie było coś nowego, ale w tym wypadku pierwsze dwa bossy były przynajmniej jakkolwiek zrozumiałe. A Zeus jest jakiś dziwny. Dlatego to by było na tyle. Mówi do was M L G Kuba jedenaście, żegnam.
Oto lew, znak zodiaku lew. Czasem ryczy.